Godzina 18, a my jesteśmy na feederowej zasiadce na mojej ulubionej wodzie. Na koncie wpadł już jeden karp, co prawda nieduży, około 2-3 kg, ale zrobił ładną walkę, którą zaraz wstawię. Mamy plan posiedzieć tak jeszcze, myślę, że około do 21, jest godzina 18:15. Lewa wędka halibut, prawa truskawka. Wszystkie przynęty używam od Match Pro. I tak lewą wędką łowię na linii tak około 45 metrów, 45-50, a prawą wędką rzucam około 60 plus, bynajmniej staram się tak rzucać. Musisz chyba zwinąć, będziesz musiał. O, przeszła, przeszła, zwijaj. Tą zwijaj. Bo przechodzi. O kurde. O kurde, ale mi chodzi.
Uważaj, żeby ci się nie wpiął. Kamerę masz za nisko ustawioną.
Nie jest dobrze. Czekaj. Żeby tam przez bojki nie przeszło.
No właśnie.
Czuję ją, jest tu gdzieś. O kurde. Przy bojkach.
Czemu żeś ją tam puścił?
Dobra, jest.
Gdzie?
Tutaj.
Nie podchodź, nie podchodź, idź tam, tam. Próbuj z nią odejść dalej.
Jest, tu idzie chyba.
Dobrze, dobrze.
Idzie, idzie, idzie. Widzisz?
No nie długo. Dobra, już możesz ją spokojnie.
Jakaś mocno dużo nie będzie, ale ładnie bije, jak karp, bo amur to by tak nie bił. Dobra, ja ją wymęczę. Ty mogłeś iść matę rozłożyć.
Dobra. Ja sobie pod tego cinę. W moją stronę jeszcze bardziej.
No. O kurde.
Spokojnie, żeby ci się nie spięła. Dobra, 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 dobra.
O, tu już chodzi jak chce.
No.
Karp to będzie, wiesz?
No to chyba z tych mniejszych jeszcze mi się wydaje.
A, dużo on nie będzie. Chociaż? Weź może powiększy pod... Albo nie.
Toż mam większy.
Nie.
Nie, mały.
Ale zawsze to karp.
Karp. To ten z tych spuszczanych.
Dobra. Ty nie. Na lewej wędce założonego mam takiego halibuta od Match Pro, a na prawej truskaweczkę. Na lewej wędce zmiana strategii, założyłem takiego waftersika od Trappera 8 mm, na którego złowiłem wcześniejszego karpia. No i zobaczymy. Czas na odległościówkę, której nie mam zaklipowanej, więc odległość to takie chybił trafił. No mamy godzinę już prawie 21. Prócz tego karpia nic już nie wpadło, nawet leszcz. A więc to oznacza, że widzimy się na kolejnej wyprawie i dziękuję za oglądanie.